Witam serdecznie na konferencji prasowej kandydatów reprezentujących powiat słupecki i ubiegających się o mandat poselski w nadchodzących wyborach z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego Koalicja Polska w okręgu konińsko-gnieźnieńskim. To nie pomyłka, że powiedziałem, że wszyscy reprezentujemy powiat słupecki, bo lider naszej listy, pan Jacek Tomczak, pan poseł Jacek Tomczak jest silnie związany z ziemią sopecką, to stąd z pobliskiego Giewartowa pochodzą jego przodkowie. Tam na giewartowskim cmentarzu znajdują się właśnie doczesne szczątki jego dziadków, pradziadków. W kościele w Giewartowie pan poseł zawierał związek małżeński. Tam również ministrantem jest jego syn. Pan poseł Jacek Tomczak jest absolwentem Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Powiedziałem wcześniej, że te studia ukończył rok przede mną w 98 roku, ja w 99. Posiadał uprawnienia radcy prawnego, jak również notariusza. Był radnym miejskim w mieście Poznaniu. Od 2005 roku nieprzerwanie pełni funkcję posła. Na tej liście, jeśli chodzi o powiat słupecki, znalazła się również i dziękuję jej za to pani radna Irena Maciejewska, wieloletni sołtys wsi Szemborowo, wieloletnia radna gminy Strzałkowo, bezkonkurencyjna w ostatnim czasie, bo nikt z konkurentów nie odważył się wystartować w poprzednich wyborach samorządowych przeciwko pani Irenie, delegatka na Krajowy Zjazd Sołtysów, człowiek bardzo aktywny w swojej gminie, zabiegający o sprawy być może drobne, ale bardzo istotne dla mieszkańców gminy Strzałkowo i ja również jestem na tej liście reprezentantem Słupcy i powiatu słupeckiego.
To zadanie liderowania liście PSL-u w okręgu Konin-Gniezno zostało mi powierzone przez Władysława Kosiniaka-Kamysza, a także Pawła Kukiza. Jest to niełatwe zadanie, gdyż mamy tu bardzo silną pozycję PiS-u, ale zrobimy wszystko, żeby cała nasza drużyna ciężko pracowała na to, ażeby ten mandat, którego w poprzedniej kadencji niewiele na niego zabrakło, ale żeby go tym razem odbić i go uzyskać. Chcemy zakończyć tą bezsensowną walkę polsko-polską, ten seans nienawiści, którą Państwo obserwujecie w polskich mediach. Chcemy budować racjonalną, umiarkowaną, chadecką formację, która ma ambitny program dla Polski i Polaków.
Kluczowe elementy tego programu, który będziemy prezentować w trakcie tej kampanii, to przede wszystkim emerytura bez podatku. Dzisiaj w sposób nieuzasadniony polskim emerytom obniża się emeryturę poprzez ciężkie obłożenie ich podatkami. Jeżeli udałoby się przeprowadzić ten projekt, który już PSL złożył w Sejmie, wówczas każdy emeryt, nawet przy najmniejszych świadczeniach, uzyska około 2000 zł więcej w skali roku. Chcemy także wesprzeć polskich przedsiębiorców. Tylko w tej kadencji 40-krotnie podniesiono polskim przedsiębiorcom różne opłaty, podatki. Teraz będzie obniżka ZUS-u. Dlatego postulujemy dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Każdy przedsiębiorca będzie mógł autonomicznie podjąć decyzję, czy stać go na zapłacenie tak wysokiego ZUS-u, czy z niego rezygnuje. Ważnymi postulatami tradycyjnie dla PSL-u to postulaty oczywiście dotyczące rolnictwa. Będziemy tak jak poprzednio walczyć o podwyższenie dopłat bezpośrednich i wyrównanie ich co najmniej z tymi dopłatami, które uzyskują rolnicy w zachodniej Europie. Zielona energia. Jesteśmy w rejonie też pokopalnianym, więc zielona energia to także przyszłość, to OZE. Chcemy wprowadzić ulgę dla wszystkich przedsiębiorców, którzy będą stosowali OZE, którzy będą produkowali OZE i obniżymy VAT. Stosujemy także ulgi dla tych, którzy będą starali się rozwijać OZE. Istotnymi postulatami z perspektywy, które odmienią polską rzeczywistość, a także rzeczywistość Słupcy, to wprowadzenie jednomandatowych okręgów wyborczych. Chcemy, ażeby praktycznie, no nie każdy powiat, ale dwa, trzy powiaty miały swojego parlamentarzystę, który będzie uzależniony tylko i wyłącznie od mieszkańców danego powiatu. Miejmy nadzieję, że ta ordynacja, którą proponujemy, mieszana, uzyska uznanie i uda nam się przeprowadzić w przyszłym polskim Sejmie. Chcemy także wprowadzić bezpośrednie wybory prokuratora generalnego, Krajowej Rady Sądownictwa, Rzecznika Praw Obywatelskich, tak ażeby te organy uniezależnić, ażeby one były prawdziwie niezależne i silne w reprezentowaniu interesów mieszkańców.